Harry i Meghan zatrudnili nowego pracowal dla Kim Kardashian. Pomimo tego, że ostatnio cała uwaga światowych mediów skupiona była na koronacji króla Karola trzeciego oraz pozostałych członkach rodziny królewskiej. Wciąż wiele dzieje się wokół ksiecia Harry'ego. Trzydziestoośmiolatek był co prawda obecny na majowej uroczystości w opactwie Westminsterskim. Jednak musiał trochę wcześniej wrócić do U S A z powodu czwartych urodzin Archiego. Arystokrata nie spieszył się jednak na pokład samolotu, co zdarzyli wylapać już brytyjscy dziennikarze. Teraz głośno w mediach zrobiło się o zaskakującej decyzji, która młodszy syn monarchy Zjednoczonego Królestwa podjął wraz ze swoją żoną Meghan Markle. Jak podaje brytyjskie media, Sussexowie zdecydowali się na zwolnienie dotychczasowego ochroniarza. Wszystko dlatego, że czterdziestosześcioletni bodyguard, który pracował między innymi dla króla popu Michaela Jacksona, ma poważne kłopoty z prawem. Alberto Alvarez jest bowiem oskarżony o przemoc domowa. A jakiś czas wcześniej mężczyzna został skazany przez amerykański wymiar sprawiedliwości za jazdę pod wpływem alkoholu. W związku z tym Harry i Meghan Markle zatrudnili nowego pracownika odpowiedzialnego za ich bezpieczeństwo. Jak się okazuje, bodyguard pracował wcześniej dla Kim Kardashian i jej sióstr. Żona ksiecia była widziana w towarzystwie nowego członka obstawy na spacerze w sobotni wieczór. Sussexowie na pewno nie oszczędzają na własnym komforcie i poczuciu bezpieczeństwa. Jak podaje portal Daily Mail, najlepsi ochroniarze w Kalifornii liczą za swoje usługi nawet tysiąc osiemset dolarów dziennie. Co ciekawe, ochrona Meghan i Harry'ego przestała być sfinansowana przez brytyjski rząd już w dwa tysiące dwudziestym roku. Za tego typu luksus para musi więc wykładać środki z własnej kieszeni.